Może tak, wkrótce, w skrócie. Nosi tytuł 33. 1. Jest tylko w życiu prawdziwy serca ścisk. 2. Uczucia muszą zakwitnąć jak kwiat, aby realnym się stał. 3. Osoby boskie towarzyszą im, wiążąc niewidzialnym sznurem przysięgi. 4. Pory roku miną, zanim poznają się lepiej. 5. Palców ręce, które ściskać będzie tą wybraną. 6. Będzie wskazywał zegarek, gdy wstaną z rana do pracy. 7. Dni tygodnia minie, aby wypocząć mogli. 8. Godzin, dzień w dzień pracowali w pocie czoła ciężko. 9. Wieczorem wykuka kukułka dla przypomnienia o wspólnym śnie. 10. Lat tak zleci, jakby z bicza trzasnął. 11. Świeczek na torcie ich syna lub córki zapłonie. 12. Osób na obrazku komunijnym dziecka, czuwający wiecznie apostołowie. 13. Zmieni wszystko, jeśli tylko uwierzą we 14. Promiennych łez po jej twarzy spłynie, gdy spojrzy w lustro i pomyśli o nim, o dzieciach. 15. Gwiazd spadających zliczą w piękną, ciemną noc na dalekiej wyprawie. 16. Błyskawic w ten czas zagrzmi jasno po niebie, z którego deszcz smutku swą gorycz wyleje. 17. Wielkich malowanych postaci zawiśnie na ścianach w domu nowym. 18. Krzykną wszyscy symbolicznie podczas przemiany ich pięknego łabędzia. 19. Kwiatów rozkwitnie w ogrodzie, symbolizując nadejście nowej wiosny. 20. Nowych zmarszczek, troszkę więcej wspomnień i fotografii. 21. Biały ptak w tym wieku podróż studencką swą długą odbędzie.
22. Drzewa zasadzone w alei pokryje wielobarwny kolor szczęścia i przemian. 23. Świec ustawionych w oknach zapłonie w momencie utraty prądu i energii. 24. Zęby zabłysną, ukazując szczerozłoty uśmiech. 25. Pokoi wypełnią goście wznoszący toast ćwierć wiecznej pary. 26. Par butów zimowych znoszonych do tej pory. 27. Państw na świecie, które zwiedzili razem. 28. Na dworze przy minusie, a oni dalej ogrzani swym ciepłem. 29. Zrealizowanych marzeń spisanych w notesie z dzieciństwa. 30 fajerwerków na Sylwestra. Składając sobie nowe życzenia i nowe obietnice. 31. Jakby kamieni doczepianych do nóg obu spowalnia tempo. 32. Wspomnienia młodości ulatującej i gasnącej, jak żar w kominku. 33. Ostatnie iskry wypalone, zastygłe w opuszczonej i cichej izbie.